Hmm. Oh, yeah. Ooh. Snowfall soft like whispered dreams. Crisp air bites, but the laughter beams. Footsteps crunch on the frozen street. Candles flicker where hearts meet. Snowflakes and laughter fill the night.
A kto to tutaj przyszedł?
Family close and the firelight.
Kto to tutaj przyszedł? Hi, baby.
Friends by the tree singing old time rhymes. This is the magic of Christmas time. Oh, woolen scarves and tangled lights, frosted windows, cozy sights. Stories told by the fading glow, warmth inside while the cold winds blow. Every hug feels like a gift. Every smile gives spirits a lift.
Witajcie kochani, ja, my akurat wróciliśmy z zakupów, ale nie będę wam pokazywać, bo praktycznie nasze zakupy to wyglądają identycznie. Nie kupujemy nie wiadomo Bóg wie co, kupujemy raczej e, e, rzeczy takie zdrowsze, mniej, a zdrowiej. Zapomniałam wam pokazać e, wtedy, e, czym się wspomagamy właśnie na, na, na taką immunity, na taką, e, e, żeby troszeczkę właśnie w tym okresie, czyli nie, my pijemy praktycznie przez cały rok, tylko właśnie ten listopad, grudzień, styczeń, luty pewnie to są te miesiące, gdzie no, bardziej jesteśmy podatni po te wszystkie takie choróbska i tak dalej, ale właśnie co kupujemy? Kupujemy e, e, właśnie, nie wiem jak to się wymawia, Moju, nie wiem.
Moju.
<laughs> Nie, na pewno nie Moju. Bo to nie, nieważne. Z tej firmy e, taki smak, to jest e, turmeric i ginger. Więc te dwa z tej firmy. E, dzisiaj kupiliśmy coś nowego. E, nie wiem. On, on route your white side, nie wiem skąd, co to, kto to. W każdym bądź razie też, e, czekajcie, to jest tak. Tak i, i tak. Mm. Ginger i chili. No i z tej firmy Plenish to jest też i mleko e, mają to. Tu mamy cały taki zestaw. Nie wiem, czy to będzie widać. Zaraz Wam najwyżej przybliżę. Mm. Jest tak. Immunity, Defense, Energy i Recovery. To, to ten cały właśnie też taki zestaw. To pokazywałam, ten Defense i tak. Immunity. I ten, co właśnie tak najbardziej, jak jesteś na przykład najbardziej nas coś rozbiera, czujemy, to właśnie ten Ultra Ginger. To jest naprawdę mm, się mać, jak się wypije, to czuję, że po prostu tam nas naprawdę rozpitala dobrze. Ale tu o to chodzi. E, Także za każdym razem trzeba wstrząsnąć, żeby to wymieszać. I tu jest, tu jest nawet triple source ginger. No, ale naprawdę to ma moc. Ten, ten naprawdę jest wybitnie e, mocny. To, to są właśnie te nasze wspomagacze. E, I z tych też jesteśmy zadowoleni. Tylko z tego też jest taki mocny jeden, tylko go nie ma. E, chyba właśnie ludzie wiedzą, że jest dobry i go wykupują. Ale te też są niczego sobie. Także to. To tyle. Później spotkamy się, pokażę Wam coś innego. Miętucha. Sporo, nie żałuję sobie. I to jest... E... Mam zawsze problem. Rosemary. To co to jest? No i teraz by się Rady sprzedał, <laughs> żeby mi podpowiedział. Bo on mi zawsze podpowiada. Ale rozmaryn? Jeśli to jest rozmaryn, no to to, to, to wrzucam. To zalewamy sobie gorącą wodą. Wczoraj, jak byliśmy na zakupach szybko, ja już Wam nie nagrywałam tego, co kupiliśmy, bo mówiłam już, że kupiliśmy <laughs> praktycznie chyba to samo. Kupiliśmy taką świeczkę. Taką. I w sumie ładnie pachnie. Znaczy, zależy, co kto lubi, ale akurat na taki świąteczny w kuchni to może być. I zaraz zobaczymy, jak ona sobie będzie. Miałam coś nagrywać, ale chyba jednak dzisiaj nic z tego nie będzie. Jednak tak jak wspominałam, chyba Greatest mnie trochę zaraził. <clears throat> I coś jest na rzeczy. Że po prostu um, coś mnie chyba dopada. Ogólnie nie jest tak, że jakoś tragicznie się czuję, ale czuję, że gardło y, mnie chyba coraz bardziej pobolewa. Ale pokażę Wam, co, mm, co mi przyszło, na co czekałam. Jakoś naprawdę tak, jednak jak rzeczywiście coś dopada i człowieka Coś łapie, to tyle planów, tyle różnych rzeczy, na górze bałagan, tu na stole się też zrobił bałagan, yy, trzeba to ogarnąć, a ja zaczynam nie mieć siły. Nie czuję się, mówię tak jak, że muszę się położyć, tfu, tfu, oby, oby tylko tak zostało, bo w razie W to jutro sobie biorę coś i może, może to troszeczkę spowolni. To w tym momencie jest to serum, nie wiem, czy to złapie ostrość. Chyba naprawdę takie, a to co używam, na chwilę, o, o czym mówiłam, to jest to też serum właśnie z e, Green Caviar. Może teraz złapało. To, to jest rewelacja, naprawdę. Akurat nie widzę tych, tego z bliska. To jest krem, który... E, o nie, no nie przeczytam, bo zobaczcie, jakie tutaj są literki. No masakra. Ważne, ja się spotkam z wami, jak chyba jednak się poczuję lepiej, bo w tym momencie widzę, że to jest, to jest dramat. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Do później, do jutra. Hello everyone! Witam wszystkich. Jak słychać pewnie po moim głosie, to właśnie tak zostałam zarażona i teraz nie wiadomo, czy to pójdzie w tą stronę, czy w tą stronę. Robię wszystko, żeby poszło sobie to... No nie będę was przepraszać, że jestem chora, że nie było mnie, ale niestety to było takie półtora dnia wyjęte właśnie z mojej pracy, z mojego, z moich obowiązków i mam nadzieję, że no, że w, w, chyba pójdzie to w dobrą stronę i będę mogła tutaj zostać z wami na dłużej. <coughs> Właśnie tak będzie chyba mnie czasami łapało. Czuję, że jeszcze się tak właśnie męczę, ale no niestety yy, czuję się troszeczkę, tro, czuję się troszeczkę lepiej, w sensie takim, że <clears throat> tfu, tfu, nie boli mnie nic takiego e, gardło, co właśnie chyba najbardziej oberwało po tym wszystkim. I, i żeby tak zostało. E, miałam wam pokazać, ja chyba wtedy, jak już tak właśnie mnie chyba brało, to ja e, coś tam już pokazywałam, ale, mm, ale nie wiem, czy dokończyłam to, czy nie dokończyłam. W każdym bądź razie przyszła do mnie zaległa paczka, e, która chyba sobie coś za długo szła. Zależało mi właśnie na tym tonerze. Ups.
A gotowałam sobie w razie czego e, chusteczkę, bo może mi się smarknąć. Jest to właśnie taka zieleń sweterka. Zależało mi właśnie na takim odcieniu. O, tutaj troszeczkę chyba przy tym świetle za bardzo, a tu... Czy nie? Kolor jest taki właśnie jaki, jaki był na stronie, więc nie jestem rozczarowana. I nie miałam takiego właśnie jasnego sweterka. Takiego... To jest... Nie wiem, tu jest napisane, jaki to jest kolor. Też nie. Ale to nie jest ani beż, ani to jest taki, a, takie butter, takie masełko jakby. Nie jest nie wiadomo w jaki, ale, mm, ale to są swetry, które będę używała y, raczej y, w domu, po domu. I one z tego co pamiętam chyba właśnie no nie miały za, y, za ładnego składu. Mhm. Poliester, akryl, wełna, elastyna. Jest miły, oczywiście jest miły w dotyku, ale mm, są miłe w dotyku, ale na pewno będą się y, troszkę mechacić, troszkę. <coughs> Nie czuję się aż tak tragicznie, tak jak było to e, parę dni temu, że no, musiałam sobie swoje odleżeć w łóżku. To żeby to się nie rozkręciło. Tego sobie życzę. A Wam życzę dużo uśmiechu, dużo y, y, ciepła i oglądania tego, co było wcześniej. E, nie wiem, czy co będzie też i później. Co jeszcze chciałam dopowiedzieć do tego vloga? Że tak naprawdę zbytnio nie wydarzyło się u mnie nic ciekawego, oprócz tego, że właśnie dorobiłam się glutów i e, brzydkiego głosu. <clears throat> I jeszcze właśnie jak tak na przykład mam coś zrobić, to właśnie czuję, że się męczę, że jednak nie mam siły, ale mam nadzieję, że to, że to naprawdę do świąt przynajmniej się z tego wykaraskam. I, i, i myślę, że już w następnych vlogach, jeśli tylko będzie lepiej, to po prostu będę pokazywała więcej <laughs> tego wszystkiego, bo bez sensu pokazywać się w łóżku. To nie znaczy, że nie mogłabym się pokazać w łóżku, jak leżę i zdycham, ale, ale To jest właśnie też takie życie, to jest wpisane scenariusz każdego, każdego człowieka, więc jeśli ktoś chce to pokazywać, nie mam z tym problemu. Ja też nie jest tak, że ja zawsze będę, czy pokazuję wszystko, co jest pięknie, ale dzisiaj już na tyle się dobrze czuję, że przynajmniej mogłam się ubrać i jakoś się ogarnąć. Ale no nie ukrywam, bo musiałam. Ale gdybym nie musiała, to pewnie wtedy bym nawet nie brała kamery, bo nie, ma, nie miałabym siły. No. Więc to tyle. Życzę Wam, życzę Wam naprawdę dużo, dużo zdrówka, bo pamiętajcie, że jeśli ono jest, mamy go, dbamy o niego, to, yy, to chce nam się właśnie wstawać, chce nam się cokolwiek robić, yy, chce nam się yy, cieszyć yy, z tego, że właśnie możemy, nie wiem, wsiąść do autobusu, pojechać do pracy i tak dalej. Więc yy, dużo zdrówka, yy, dużo uśmiechu, bo pamiętajcie, że uśmiech zaraża i on jest właśnie tym takim łączącym ogniwem, który sprawia, że właśnie ten po drugiej stronie, czy obok nas ten smutny człowiek, w momencie, kiedy się do niego uśmiechniesz, powiesz, powiesz mu jakiekolwiek miłe słowo, czy hi, czy how are you, to sprawi, że on też się uśmiechnie, też odda ci takie swoje dobro, więc nie tak, doceniajmy naprawdę każdy centymetr naszego życia, jakie ono by nie było. Jeśli jesteśmy zdrowi, albo na tyle zdrowi, byśmy mogli właśnie się tym cieszyć, mogli się dzielić z, z innymi, to, to właśnie tak róbmy. Nie marnujmy czasu na, na to, że może, może później, może pojutrze, bo może tego czasu właśnie już nie być. Dlatego tak, ja, ja przesyłam właśnie Wam tą, chcę Wam przesyłać tą dobrą energię, to, to takie ciepło i ten e, taki wewnętrzny, wewnętrzny spokój i taką radość, która sprawia, że nawet człowiek, który boryka się z różnymi trudnościami, może, może czasami, czy może, może się tak samo cieszyć na równi z tym, z tymi zdrowymi ludźmi. Więc jest czasami trudno, ale pamiętajcie, że nie można się poddawać. Nie, nie wolno, bo właśnie jak się poddamy, to dobra. Także trzymajcie się i mam nadzieję, że do, że do szybkiego, do szybkiego spotkania, do szybkiego pojawienia się tutaj z Wami. Także trzymajcie się. Zdrowo!
Ooh. Snowfall soft like whispered dreams, crisp air bites, but the laughter beams. Footsteps crunch on the frozen street, candles flicker where hearts meet. Snowflakes and laughter fill the night, family close and the firelight. Friends by the tree singing old time rhymes. This is the magic of Christmas time. Oh, woolen scarves and tangled lights, frosted windows, cozy sights. Stories told by the fading glow, warmth inside while the cold winds blow. Every hug feels like a gift. Every smile gives spirits a lift. Snowflakes and laughter fill the night. Family close and
Street lights glitter like diamonds so bright. Another Friday, another silent night. I'm walking alone, yeah, feeling alright, but something's missing.
No, dziecko przyjedzie, będzie miało co jeść. Na śniadanko.
A touch, a hand to hold tight.
Na obiad, tak jak mówiłam, zażyczył sobie spaghetti.
This city's my friend, it whispers my name. But sometimes I wish someone else felt the same. Oh, city of one, you're my beautiful cage.
Yes! Yes!
Queen of the pavement, turning another page. Smiling so wide, but deep down I sigh. Another lonely tear. I sometimes cry. I, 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 I.